Co zostało do zrobienia przy tej tabelce? Oczywiście został tytuł, ten tutaj na górze. I ja bardzo długo robiłem jedną rzecz, ponieważ praktycznie każdy kurs, jaki widziałem, mówił, że tytuł powinieneś zrobić właśnie w taki sposób, a mianowicie scalając komórki. I po prostu wystarczy właśnie zaznaczyć obszar, który chcesz scalić. Tu akurat właśnie jest ten obszar tytułowy składający się ze 7 komórek. Wystarczy, że najedziesz na tą tu ikonę Excela, od razu Ci Excel podpowiada, jak to będzie wyglądać, że z kilku komórek tworzysz jedną i wystarczy nacisnąć guzik. I proszę, jest teraz jedna scalona komórka. Cały ten obszar to teraz jedna komórka. W przeciwieństwie do tych tutaj pod spodem, to są wszystko pojedyncze komórki. Teraz nieważne, gdzie kliknę na tym obszarze, cały czas aktywuje się, podświetla się cały ten obszar, ponieważ Excel od tego momentu traktuje go jako jedną komórkę. I każdy niemalże kurs, jak widziałem, oglądałem, uczyłem się, pokazuje, że to jest właśnie to rozwiązanie, które powinieneś zastosować. Ale ja natrafiłem na pewne trudności właśnie związane z tym rozwiązaniem. Czasami pojawiają się trudności, jeśli będziesz chciał dodawać nowe kolumny do swojej tabeli, ale przede wszystkim taką najbardziej widoczną jest to, że zaznaczę sobie cały teraz obszar tabeli i spróbuję go przesunąć o jedną komóreczkę. Proszę, Excel nie może tego zrobić, nie potrafi przenosić scalonych komórek. Nie ma takiej możliwości. Dlatego mi się udało znaleźć inne rozwiązanie. No to przede wszystkim teraz, jak wyłączyć scalanie komórek, zaznaczyć ten obszar, który jest scalony i jeszcze raz kliknąć ikonę. Proszę, teraz mogę klikać na pojedyncze komórki. I teraz mówiłem, inny sposób, który mi się znacznie lepiej sprawdza, korzystający z formatowania. Przy nim nie zaznaczasz całego obszaru, tylko tą jedną komórkę, o, źle się wyraziłem, dopasowujesz formatowanie dla jednej komórki. W tym przypadku dla komórki A1. Zaznaczasz cały obszar, wybierasz Ctrl 1 i otwiera Ci się formatowanie komórek. Interesuje Cię w tym przypadku zakładka wyrównanie i Patrz, tu jest taka opcja, scalanie komórek. Możesz sobie zaznaczyć i będziesz miał ten sam efekt, co naciskając ten guzik we wstążce narzędzia główne. Ale jak już mówiłem, ja nie chcę w tym momencie scalać komórek, tylko zastosować inteligentne wyrównanie w poziomie. To jest właśnie to miejsce, gdzie z podręcznego, rozwijanego menu wybieram sobie wyrównaj zaznaczenie do środka. Proszę, zaznaczam i klikam OK. I co? Tekst jest tak samo ładnie wyrównany do środka, ale teraz jeśli kliknę w dowolną z komórek tutaj, podświetli mi się tylko ta komórka i zobacz, że tylko w komórce A1 jest tekst. Tu są puste komórki. I to rozwiązanie sprawdza mi się lepiej, przede wszystkim właśnie tutaj najbardziej widoczne. Jeśli będę miał ochotę przesunąć, mogę to zrobić. Oczywiście tutaj Excel zachował szerokość poszczególnych kolumn, więc wygląda to brzydko, więc z łatwością mogę sobie cofnąć i przesunąć z powrotem. I znowu wygląda ładnie. To z mojego doświadczenia wyrównanie na obszarze ma lepsze możliwości. Nie wiąże się z dodatkowymi trudnościami, które często właśnie kojarzą z scalaniem z komórek. Przede wszystkim właśnie to jest jedna komórka składająca się z wielu komórek i tak czasami bywają trudności przy odwołaniach. Tu nie masz takiej trudności. To zawsze będziesz się odwoływał do komórki A1 i to będą zmiany w komórce A1. To jest tylko sposób formatowania, taki ciekawy, inteligentny, jaki daje Ci Excel. A przy scalaniu mogą pojawiać się błędy, one się tam rzadko zdarzają, ale jednak są i często to bywa istotne. Mi to rozwiązanie okazuje się dla mnie bardziej przyjazne, ale żeby nie było, scalanie komórek ma pewne zalety. Przede wszystkim przy takim wyrównaniu możesz to zrobić tylko i wyłącznie w jednym wierszu. Jeśli na przykład sobie zaznaczę taki obszar, wybiorę znowu Ctrl 1 i tu też wybiorę sobie wyrównanie zaznaczone do środka, to jest właśnie to wyrównanie, wcisnę OK, to patrz, niby nic się nie zmieniło, ale jak zacznę pisać tu na przykład Excel, patrz, jest wyrównany do środka? Jest. Dalej, Excel jest wyrównany do środka? Jest, ale to jest fajne, mogę sobie zacząć pisać Excel w komórce trochę obok i patrz, dalej jest wyrównany do środka, ale tylko i wyłącznie w wierszu. Nie ma takiej możliwości w pionie. I tu Lepiej sprawdza się scalanie komórek. Pomaluję sobie komórki, jedną wezmę sobie na żółto, tu trochę niżej sobie wezmę komórkę i wybiorę inny kolor. O, tu często używany był niebieski. I proszę, tak, scalać komórki możesz równie łatwo, to jest ten guzik, w poziomie, jak i w pionie. Proszę, to jest jedna komórka i to jest jedna komórka. Tak ładnie, kolorystycznie od razu było zaznaczone, żebyś widział, gdzie są te komórki. To jest jedna komórka teraz i to jest przez Excel traktowane jako jedna komórka. W przeciwieństwie do tego wyrównania w poziomie wyśrodkowania, tu możesz łączyć w pionie. Dodatkowo, no jakbym nawet zaznaczył sobie tutaj o większy obszar i znowu tutaj najpierw trzeba wyłączyć scalanie i włączyć z powrotem. I proszę, to jest znowu jedna komórka. Jedna wielka komórka. Excel łączy komórki po prostokątach. Czyli znowu tutaj sobie założymy jeszcze kilka dodatkowych kolorów, a może być ten niebieski, obok sobie zaznaczę prawdopodobnie, o, mam ochotę na zielony i zaznaczę sobie tu jeden obszar i tu dodatkowo są tak naprawdę dwa odrębne obszary zaznaczone, dwa odrębne prostokątne. Jeśli teraz nacisnę scal komórki, to powstaną dwie odrębne komórki, ponieważ one nie bazują na tym samym prostokącie. Tutaj brakuje trochę obszaru, żeby ten obszar był traktowany jako jeden duży prostokąt. No, to są te najważniejsze różnice między po prostu wyrównaniem na zaznaczonym obszarze, a scalaniem komórek. Tu masz jedną komórkę scaloną, składającą się z kilku komórek. Tu masz po prostu wyrównanie na danym obszarze, a wartość znajduje się w jednej komórce. Patrz, tu jest wartość, a ta i ta komórka są puste. Możesz na nie klikać, możesz tam jakieś ewentualnie informacje wpisywać, tak jak podobnie jak tu zrobiłem. Widzisz, mimo że tu jest wyrównanie na zaznaczonym obszarze, ze względu na to, że wpisałem do wartość, to on wyrównuje tutaj, a tu wyrównuje na swoją komórkę, na ten obszar, który jest mu dostępny. A jeśli właśnie chcesz na większy obszar, chcesz połączyć kilka komórek, szczególnie w pionie, no wyśrodkowanie lepiej się sprawdza. A to wyrównanie sprawdza się, jeśli chcesz, to szczególnie właśnie w tytułach, kiedy chcesz mieć łatwą możliwość przesuwania, dodawania kolumn oraz też uniknąć pewnych trudności z formułami. Teraz co zostało jeszcze z tym do zrobienia? No, trzeba to jakoś ładnie sformatować.
Zacznijmy od koloru tła. Tam pamiętam, czarny był. No, a na czarnym tle czarny tekst wygląda źle. No, to akurat jest podświetlone, nie widać go. I patrz, zaznaczyłem sobie teraz komórkę tylko A1 i wybieram sobie kolor tekstu biały. I tylko dla tej komórki jest właśnie biały tekst, ale przez inteligentne formatowanie mam tu ładną kolorystykę. No i czego tu brakuje? No, to jest znacznie większe pole niż tekst, czyli troszkę sobie zwiększę wielkość czcionki, o proszę, 24, o coś za duża wyszła, to już znasz to rozwiązanie z tych komórek. Robimy po prostu zawijanie tekstu. Jeszcze mogę sobie pogrubić, o proszę, moja tabela została zrobiona.